Witajcie na kanale Zielony Kciuk. Ponieważ dochodzą mnie głosy, że jest plaga ślimaków, to chciałbym wam przedstawić rozwiązanie, które ja już stosowałem rok temu. A mianowicie specjalnie zrobiony kołnierz, który uniemożliwia ślimakom wejście do środka. To właśnie dzięki temu kołnierzowi, który jest specjalnie wygięty pod kątem 45 stopni, ślimak może iść do góry, ale później nie ma jak przejść przez ten kołnierz, żeby dostać się do środka, a w środku rośnie nasza sałata. Te kołnierze, tak jak wspomniałem, testowałem już rok temu i oprócz tego, że one zabezpieczają przeciwko ślimakom, mają jeszcze jedną fajną zaletę, a mianowicie pozwalają na lepsze nawodnienie rośliny, ponieważ kołnierz powoduje to, że woda spływa zawsze do środka i dodatkowo powoduje to, że w momencie, kiedy sałata urośnie już znacznie większa, to nie jest bezpośrednio na ziemi. A to natomiast jest istotne, żeby od ziemi nasza sałata nie zaczynała gnić, więc od spodu również mamy bardzo ładne zielone liście, gdy już taką sałatę zbieramy. Pokażę Wam też zdjęcie, żeby pokazać Wam, jak to wygląda, gdy już sałata jest duża. I nawet mam filmik, gdzie pokazuję, jak taką sałatę wyciągam bezpośrednio z ziemi, jak to wygląda.
Ostatnio pokazywałem Wam, jak ładnie sałata rośnie w takiej osłonce przeciw ślimakom, a dziś sobie tą sałatę po prostu wyrwiemy. I tak prezentuje się sałata po wyrwaniu.
Instalacja takiej nakładki jest bardzo prosta. Możemy ją zacząć używać od samego początku, gdy sadzimy sałatę do ziemi, czyli wtedy robimy dołek, wkładamy nasz kołnierz, sadzimy również sałatę i tak nasza sałata rośnie w tym kołnierzu. Tutaj istotne jest tylko to, żeby kołnierz był kilka centymetrów nad ziemią, żeby ślimaki nie mogły na niego wejść. Drugim sposobem jest to, że gdy już sałatę mamy posadzoną, to kołnierz możemy później nałożyć. Ważne jest tylko, żeby około 2 cm schowało się w ziemi. Jeżeli chcielibyście więcej takich gadżetów, to zostawcie ocenę pozytywną pod tym filmikiem i subskrypcję, to dostaniecie dodatkowo informacje o nowym filmie z takimi gadżetami. A jeżeli chcecie sobie zakupić taki kołnierz, to link zostawiam w przypiętym komentarzu.